Kasa FAWAG Lite. Jest to urządzenie bardzo podobne do programowania i używania jak kasa Bingo firmy Posnet. Włączanie kasy. W tym przypadku nie mamy ustawionego hasła, więc kasa bezpośrednio loguje się do sprzedawcy. Aby zaprogramować kasę, przytrzymujemy przez 3 sekundy klawisz C, wychodzimy do menu, wchodzimy do opcji kierownika, wybieramy numer 2 programowanie baz, numer 1 towary. Kasa pyta o kolejny kod, numer 2, ponieważ 1 już jest zaprogramowany. Kod numer 2 to latarka. Wprowadzamy nazwę towaru. L, A, T, A, R, K, A. Zatwierdzamy. Kasa pyta stawkę VAT. 23, 8, 5, 0. Stawka zwolniona w tym przypadku będzie wybrana. Zatwierdzamy. Cenę towaru zostawiamy wolną. Zatwierdzamy. I dalej są mało istotne w tym przypadku ustawienia. Potwierdzamy. Numer 3. Zatwierdzamy. Młotek. My, ły, o, t, e, k. Zatwierdzamy. Stawka zwolniona. Zatwierdzamy. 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 Numer 4. Wiertarka. Zatwierdzamy. Stawka zwolniona. Zatwierdzamy. Mamy 4 towary zaprogramowane. Jak sprzedajemy? Wychodzimy do głównego menu. Kierownik, logowanie, sprzedawca. Wybieramy numer towaru, na przykład towar numer 2. Zatwierdzamy kod. Kasa pyta o cenę. Wprowadzamy 120 zł. Zatwierdzamy. Jeśli to wszystko, podsumowujemy i kończymy paragon. Jeśli mamy sprzedać dwa towary, sprzedajemy towar numer 1 za 20 zł i sprzedajemy trzy towary, czyli 3 ilość, towar numer 4, 4 kod, wiertarka za cenę 30 zł każda. Podsumowujemy 110 zł, zatwierdzamy. Jeśli chcemy ustawić NIP sprzedawcy, NIP kupującego na paragonie, sprzedajemy towar, zatwierdzamy paragon, podsumowujemy funkcję NIP, podajemy NIP kupującego, 10-cyfrowy, zatwierdzamy i zatwierdzamy paragon. NIP nabywcy znajduje się na dole paragonu. To wszystko, dziękuję.